Widzicie to? <laughs> No więc cóż, dzień dobry, dzień dobry, z tej strony ja, Brain and Game, a właściwie powinienem powiedzieć Guten Tag, meine Fräulein, ponieważ Saturn V to w rzeczywistości niemiecka konstrukcja V1. Ale ciekawostki może w trakcie timelapsa. No dobra, więc tak. Jest. <laughs> Tak, będzie piękny timelapse ze składania tego giganta. Wielkiego giganta. I takich ciekawostek na początek mogę powiedzieć. On ma 1969 części, co oznacza rok wystrzelenia Saturna V w kosmos. To taka akurat. I w sumie mogę też pokazać, że to ma wszystko. To ma wszystko po kolei. Więc cóż, ja tu zrobię cięcie, jak będę to rozcinać i ustawię też niżej kamerę, ściągnę maskę i cóż. Widzimy się za chwilę. Saturn V do tej pory jest najwyższą rakietą kiedykolwiek. Jego wzrost to 110 metrów. W porównaniu Statua Wolności ma 93, a Pałac Kultury i Nauki w Warszawie ma 237 metrów. Także widzicie, niby jest to wielkie, ale w porównaniu do budynków to już nie jest taka oszałamiająca skala. Pewnie wiecie, że na każdą misję Apollo składały się dwie osoby, które lądowały na Księżycu. Jednakże czy wiecie o tym, że zazwyczaj, to właściwie zawsze była też trzecia, będąca na orbicie? Niestety nikt o niej nie pamięta. Zazwyczaj jest Neil Armstrong, Buzz Aldrin i ten trzeci. Nikt nie pamięta o Michaelu Collinsie, a bądźmy szczerzy, gdyby nie ta osoba na orbicie, czyli właśnie Michael Collins, misja by się nie udała.
No dzień dobry. Wracamy, bo się nie nagrało. Nawet wiem dlaczego. Ale to tam nieważne. Jesteśmy na etapie takiego <laughs> czegoś. Mamy prawie cały moduł 1. Tak się składa, że jesteśmy na czwartym worku. Powiem tak, w międzyczasie, mniej więcej wtedy, kiedy się skończyło tamten projekt, była monotonność na poziomie w ogóle super, to potem było jeszcze więcej. Więc no, teraz jesteśmy na etapie takich małych stadów, więc potężnie. Pewnie kojarzycie to, to albo to zdjęcie. Otóż żadne z nich nie przedstawia Neila Armstronga. Każde z nich okazuje Buzza Aldrina, czyli drugą osobę na Księżycu. Jedyne bezpośrednie zdjęcie Neila to to. A jeśli chodzi o to zdjęcie, czyli najprawdopodobniej najpopularniejsze, to tutaj w odbiciu macie Neila Armstronga, więc możecie się pochwalić tą ciekawostką. Te w sumie 18 osób we wszystkich misjach Apollo siedziały w 100-metrowej rakiecie spalającej 13 ton paliwa na sekundę, tworząc słup ognia o długości 200 metrów, żeby wynieść prawie 2% swojej masy na trasę lotu. W środku było głośno, póki rakieta nie osiągnęła 1100 km na godzinę, czyli granicy dźwięków. Wtedy silniki stawały się ciche jak próżnia.
Do dziś uważa się, że Apollo to jest najlepsza rzecz, jaką ludzkość kiedykolwiek zrobiła. Jednakże piękne jest nie tylko to, że w ogóle to zrobiła, ale też jak wielki postęp osiągnęła. W 1969 człowiek zebrał jedynie 21 kg próbek i przebył 250 metrów. Natomiast 3 lata i 6 misji później człowiek pojechał łazikiem 30 km po Księżycu i zebrał 110 kg próbek. Rozumiecie, jaka jest wielka różnica? Podczas trwania Apollo 14 komandor Alan Shepard zawarł tajny pakt, żeby wziąć na Księżyc dodatkowe 3 przedmioty. Były to rzeczy do golfa. I tak, otóż 5 lutego 1971 pierwsza osoba zagrała w golfa na Księżycu. Na powierzchni Księżyca jest w okolicach 170 ton Różnego rodzaju sprzętu, odpadów i nieodpadów, w tym 3 łaziki zostawione przez Apollo 15, 16 i 17 i dodatkowo lustra. Ale nie do tego, żeby siebie przeglądać, tylko służą one do tego, że każdego dnia Księżyc jest ostrzeliwany laserem, a następnie ten laser odbija się od tego lustra i wraca na Ziemię, dzięki czemu wiemy, że Księżyc oddala się od nas o 38 mm rocznie. Jestem po tych kilku godzinach składania i sorry, ale jestem zbyt zmęczony, więc ja sobie to już złożę bez nagrywania. Oczywiście tam wrzucę moje końcowe, ale no nie zdziwcie się, że to będzie jutro czy coś takiego. Więc cóż, widzimy się dla Was po cięciu. No cóż, metrowa konstrukcja mijająca 3 stopnie, moduł lądowania, wszystko się ładnie odczepia, tak jak trzeba, tak jak w normalnej rakiecie. Skala zachowana oprócz tych mini mikrofigurek, no ale też są w granicach normy, więc powiem tylko tyle. Nic dodać, nic ująć.
Ach, no cóż, w końcu po tych 4 dniach montowania i niezliczonych gigabajtach na dyktafonie skończyłem. A wam jak się podoba? Mam nadzieję, że dobrze i pamiętajcie, żeby subskrybować, dawać lajki, udostępniać, komentować i generalnie w sumie co chcecie. Po prostu pokażcie ludziom, bo naprawdę trochę mi to zajęło i mam nadzieję, że wy też to zauważyliście. No co? Cześć! Nie, wciąż tego nie zmieniłem. <laughs> Jeszcze chwilę się z tym pomęczycie.